Siemanko, w dzisiejszym odcinku omówimy sobie wczorajsze mecze Ligi Mistrzów. Opowiem wam m.in. o popisie Viniciusa, obronie Liverpoolu, która przypominała Kariusa z finału, kolejnych dużych kontrowersjach, dziwnym zachowaniu Wijnalduma czy o ciekawej sytuacji, do której doszło tuż po meczu Manchesteru City z Borussią. Pamiętajcie o kciukach oraz subach i zapraszam do oglądania. Nie ogarniam trochę Liverpoolu w tym sezonie. Puknęli sobie łatwiutko Red Bulli 4-0 w dwumeczu. W ostatnią sobotę gładkie 3-0 na wyjeździe z Arsenalem, a wczoraj z Realem wyglądało to, jakby zamiast Liverpoolu na boisko wyszli jacyś przebierańcy. Może nie było wczoraj na boisku Kariusa, ale świetnie zastąpili go obrońcy Liverpoolu. No z tego pana to Van Dijk'a raczej nie będzie. Zobaczcie sami, czy to nie była piękna asysta Kabaka do Asensio? I co najlepsze, chyba mu się spodobało, bo już kilka minut później odjebał coś takiego. A masz, Asensio, leć po drugą brameczkę. Widać, że panowie świetnie się rozumieją, widziałbym ich w jednej drużynie. Ja wiem, że obrona Liverpoolu jest w rozsypce przez kontuzję, ale to nie żadne usprawiedliwienie, bo Real też ma duże problemy kadrowe. Wczoraj przecież tak samo jak Liverpool musieli grać bez dwójki podstawowych stoperów Varana i Ramosa. Z kolei pomocnicy Liverpoolu zostali zdominowani przez 35-letniego Modricza i 31-letniego Kroosa. Lata lecą, a oni są jak wino i nadal zamiatają środek pola. Real miał taką przewagę w pomocy, że Klopp jeszcze przed przerwą ściągnął z boiska Nabiego Keitę i wpuścił w jego miejsce Thiago. Asysta Toniego Kroosa przy pierwszej bramce to po prostu majstersztyk. No i w tej sytuacji znowu musimy wrócić do obrońców Liverpoolu. Zobaczcie, gdzie w momencie podania Kroosa byli defensorzy The Reds, a gdzie Vinicius. Brazylijczyk objechał ich jak juniorów. Na pewno pamiętacie, jak nieraz w przeszłości śmialiśmy się z Viniciusa, że potrafi pudłować w najprostszych sytuacjach. Wczoraj jednak nie tylko zrobił ogromny wiatr na skrzydle, ale w końcu wykorzystał sytuację. W sieci pojawiły się nawet obrazki przedstawiające go jako Ronaldo. Przy okazji Vini to pierwszy piłkarz urodzony po 2000 roku, który zdobył bramkę na poziomie ćwierćfinału Ligi Mistrzów. W sumie podobnego wyczynu dokonał wczoraj także Foden, ale do meczu City z Borussią przejdziemy sobie później. Teraz skupmy się na dziwnym zachowaniu Wijnalduma przy trzeciej bramce dla Realu. Królewscy rozgrywają piłkę pod polem karnym Liverpoolu, a gościu stoi nieruchomo, jakby złapał jakiś błąd systemu. Niezły zawias, chyba myślami jest już w Barcelonie, bo jak zapewne wiecie, po sezonie kończy mu się kontrakt, a media nie mają wątpliwości, że trafi właśnie do Barsy. Po takich występach jak wczoraj w Madrycie, kibice Dumy Katalonii mogą mieć jednak pewne wątpliwości, czy ściąganie Wijnalduma to na pewno dobry pomysł. Z jednej strony 3-1 to spora zaliczka przed rewanżem, z drugiej strony musimy pamiętać, że nie takie straty Liverpool odrabiał na Anfield. Może i w tym sezonie to już nie taka sama twierdza jak w czasach, gdy gromili Barsę 4-0, ale myślę, że rewanż przyniesie nam jeszcze sporo emocji.
A co do Realu, naprawdę jestem zaskoczony. Nie podejrzewałem, że zagrają aż tak dobre spotkanie. Tym bardziej, że musieli radzić sobie bez swojego lidera Sergio Ramosa. Podczas omówienia ćwierćfinałów wspominałem o takiej ciekawostce, że po ostatnich triumfach Bayernu w kolejnym sezonie po Champions League sięgał Real. Teraz patrząc na grę Realu wcale nie wydaje się to głupie. Tym bardziej, że trafili do tej łatwiejszej strony drabinki bez City, PSG czy Bayernu. Na pewno też przystąpią podbudowani do sobotniego El Clasico. Tym bardziej, że Atletico roztrwoniło swoją przewagę i sytuacja w La Lidze zrobiła się naprawdę bardzo ciekawa. Dajcie znać, czy chcielibyście w niedzielę jakiś odcinek po meczu Barcy z Realem. Kończąc temat meczu Realu z Liverpoolem, wspomnę jeszcze o tych ogromnych kontrowersjach. Sędzia, który prowadził spotkanie Polski z Węgrami, znowu się nie popisał. Tak naprawdę skrzywdził wczoraj obie drużyny. Najpierw nie podyktował karnego po faulu Kabaka na Benzemie. Z kolei druga bramka dla Realu w ogóle nie powinna być uznana, ponieważ wcześniej Vazquez ewidentnie faulował Sadio Mane. Moim zdaniem to trochę głupie, że to główny arbiter decyduje o tym, czy używać VAR-u. Wiele osób miało do niego pretensje już ostatnio po meczu Polski z Węgrami. Teraz nie ma już dla niego żadnego usprawiedliwienia, ponieważ w Lidze Mistrzów mamy VAR, z którego on powinien w takich sytuacjach skorzystać. Miał być wielki pogrom, a okazało się, że Borussia, która zupełnie nie radzi sobie w Bundeslidze, była blisko wywiezienia remisu ze stadionu Manchesteru City. Przypomniał mi się trochę nasz mecz z Anglikami. Borussia też czekała już na koniec spotkania i w samej końcówce dostali bramkę na 2-1. Po meczu nie brakowało jednak opinii, że gospodarze powinni dziękować sędziemu za to, że uratował ich od straty gola przy fatalnym błędzie Edersona. Bellingham wjechał z piłką do pustej bramki, jednak sędzia uznał, że młody Anglik faulował w tej sytuacji bramkarza City. A co wy o tym myślicie? Z komentarzy, jakie czytałem po meczu, wynika, że większość osób uważa gola za prawidłowego. W przerwie meczu Sancho wrzucił nawet tweeta, w którym napisał, że ten sędzia powinien być sprawdzony. Patrząc na formę obu drużyn, myślałem, że City gładko pojedzie Borussię i losy awansu będą jasne już po pierwszym meczu. Jak się okazało, wcale nie mają jakiejś super sytuacji przed rewanżem. Borussia ma chociaż tą jedną bramkę zdobytą na wyjeździe. Dużym wzmocnieniem na pewno będzie także powrót Sancho i kto wie, może sprawią jeszcze niespodziankę. Może teraz Haaland coś ukuje i jakieś skromne 1-0 u siebie da im awans do półfinału. Przypominam, że Guardiola jeszcze nigdy nie awansował City do półfinału. Poprzednie trzy sezony kończyli właśnie na ćwierćfinałach, a 4 lata temu już w 1/8 eliminowało ich Monaco. Jak myślicie, czy młode wilki z Dortmundu sprawią niespodziankę w rewanżu? Ciekawostką ze wczorajszych meczów może być niecodzienna sytuacja, do której doszło tuż po spotkaniu Manchesteru City z Borussią. Rumuński sędzia, który pełnił rolę asystenta, poprosił w tunelu Haalanda o autograf na żółtej kartce. No trochę dziwna sytuacja. Niektórzy fani City mogli to odebrać, jakoby arbiter był kibicem Borussii albo fanem Haalanda. Dla mnie osobiście nic złego nie zrobił, ale z tego co czytałem, niektóre angielskie media już zdążyły się do niego przyczepić. Może mają ból dupska, że nie wziął autografu od żadnego piłkarza City, tylko od Haalanda. Odcinek po tym meczu już jutro, także pamiętajcie o subskrypcji kanału. Zapraszam Was również do obejrzenia moich dwóch ostatnich materiałów. Do usłyszenia, piąteczka.